Siemaneczko ludziska, witajcie w kolejnym odcinku z gry BioShock Infinite Burial at the Sea, czyli pogrzeb na morzu. Cel misji, cel misji, cel misji, odwiedź Rapture na lodzie, bitch! Dobra, jesteśmy u góry i to coś każe mi iść tam, a ja dlatego zejdę sobie na dół, bo na tym byłem poziomie, ale na tym poziomie tutaj mnie jeszcze nie było. Tam. Czy ja mogę tutaj zejść? To jest kukła. A ja tam nie mogę zejść niżej? Aha, zaraz, ludziska. Nie, to nie tu. Ale tu widzę, nie da się zejść na dół. Szkoda, myślałem, że jest możliwość zejścia niżej, ale niestety jej nie ma. No dobra, to jedziemy wyżej. Tam widziałem sklepy. I bardzo dobrze. Nie, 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 nie. To. A ulepszenia mogę tu zrobić? Nie mogę. Fuck. Na pewno kupimy amunicję i na pewno kupimy amunicję do karabinu maszynowego. I kupimy sobie apteczkę. A nie, to jest Ewa. Apteczka. Świetnie, full. A nie ma ulepszeń gdzieś tutaj? Na razie nie widzę. No to dobra, jak nie ma ulepszeń, to na razie skorzystamy z tego. Wzmocnienie, opętanie. Tak, kupię to. I na razie nic innego nie mam. To dziwne. Zawsze coś było jeszcze, a tym razem nie ma. No trudno. Co tu jest? Tu jest jakiś... O, a tu były naboje, ale jestem głupi. Masakra, ale ja jestem głupi po prostu. Głupi, głupi. Gdzie mi każesz iść? Tam mi każesz wejść, więc zgodnie z logiką gier pójdziemy najpierw tutaj. Szczególnie, że widzę tu piękny zamek.
Looks like the plasma department is back that way. I'm sure we'd find something useful there.
Tak, tak, ja też jestem pewny, że tam coś znajdziemy fajnego, ale najpierw otwórz mi to.
Got a lock here.
All done.
Dzięki, mała.
Who moved my glasses?
Nikt nie dotykał twoich okularków.
Niech się biją.
You're going!
Hej, ja znam te. W tym były wigory kiedyś pochowane.
Won't have any horn. I've had it with this insolent behavior!
Niech się zabijają sami.
Walk away when I'm talking to you!
Na razie. Nie będziemy im przeszkadzać. O, cash weźmiemy zawsze.
There it is!
Proszę bardzo, krytyk. Gdzie ona tam siedzi? Wow, ale mnie trafiła.
Regret this.
Niesamowite, mają tutaj oko. Tu jest, dobra. Może postrzelamy troszkę z maszynówki w takim razie. Dobra. Tak czy inaczej, czy tu coś było? Nic nie było więcej. Zobaczmy, czy tu coś jest. Nic nie ma. I tutaj też już nic nie widzę. Dobra, zejdźmy na dół.
Can you open this?
Let me have a look.
Trzy wytrychy, no, no, no. Bogato.
Ready.
Uuu, proszę bardzo, opłacało się. Weźmiemy sobie tarczę.
Just what the doctor ordered.
I nagranie głosowe.
Oh, you're not gonna outlawyer me on this one, Ryan. You knowingly promoted Old Man Winter with the implication it produced ice, not dry ice. The ice sculpture we commissioned for this year's gala at the Cashmere stands where we left it a month later. All 2,500 pounds of it. And who's still footing the room rental? Oh, not you, you son of a bitch.
Okej, tu jest jockey. Elektryczny jockey. Założę się, że jak go wezmę, to oczywiście tu się będzie działo od razu źle bardzo. 5 dolców. Ale tu jest biednie w tej wersji. Jak tu jest biednie.
E? Tak po prostu i tyle? Ale żal. Myślałem, że coś się stanie, w sensie on weźmie, wypije, wiecie, nie?
Why did Ryan lock up all of Fontaine's followers in a department store?
He needed somewhere to put Fontaine's button. Why not shut down the competition in the bargain?
But I thought Andrew Ryan was all about free markets and open competition.
All those ideas lose their luster when the quarterly earnings come in and you find the other guys eating your lunch. Either way, Fontaine's dead.
No dobra, to idziemy do tego Rapture na lodzie. Dzień dobrek.
<sighs> It's freezing in here.
Something tells me all that cold isn't just coming from the ice rink.
Ha, tu są jakieś gacie. Będzie warto tam sobie podejść. No, co jest? A, tu jest, dobra. Otworzymy sobie nagranie głosowe.
Frank Fontaine called me the other day.
Wytrych, idealnie.
Me.
Wyposażenie. O, to może być ciekawe.
Partner. Says trouble's coming and he's passing out special plasmids to all his best guys. I mean, it's an honor, but man, I started getting these shingles all over.
I już jestem nawalony. O co chodzi z tą whisky tutaj? Wszędzie jest whisky, co chwilę jestem nawalony.
Skin's discolored. Like when a guy's about to lose a limb, you know? And I can't seem to pile on enough clothes.
O, amunicja była, jak dobrze.
I hate to ask, but is this happening to everybody?
Okej, czyli poznaliśmy krótką historię. Bez kitu, przecież słyszałem coś, ktoś krzyczał. Haha. Tyle? Chyba tyle. Tego mamy.
Ale dokupimy sobie jeszcze do piszczała amunicję i co? I Iwę dopełnimy do 100%. Nie wiem, czemu to się Iwa nazywa, no ale dobra. Mamy do elektrycznego jokeja coś. Tarcza. Chybione ataki odbijają się w kierunku wroga, a to wzmocnienie rażenia łańcuchowego. A zagrajmy tą kartą, czemu nie? Możemy troszkę elektrycznym jokejem też po nich postrzelać, czemu nie? Żeby im nie było zbyt wygodnie. Aha, spoko. Wydaje mi się, że ta akurat działała, nieważne. Dzień doberek. Tam mam iść, więc wejdziemy najpierw tutaj. Uuu. O tak, to jest fajny karabin, pamiętam go. Nie mówiąc o tym, że właśnie zgubiłem ten maszynowy. Leżał, leżał i się nie doleżał. Nie ma go, patrzcie, zniknął. Po prostu zniknął. A, nie to miałem nacisnąć, cholera. Zawsze sobie źle nacisnę. O, wytryszki były, świetnie. Teraz to w ogóle mam taką ilość amunicji, że o, szoken. Słyszę już ich, już tu gdzieś łażą. A jest jakiś hajs chociaż troszkę. Same łyżwy i nic oprócz tego nie ma. I bardzo dziwny dziadek do orzechów, którego sam bym się bał. Nic tu nie widzę więcej. Ale bieda.
Nobody gets even a sip unless I say so. You got it? Anyone comes near that bottle without permission is a dead man.
Pokonaj mroźnego genofaga?
Clear away the debris of the past. This obliteration begins inside. Inside. To burn away the old.
What the fuck, on nie chce ze mną współpracować, on jest odporny w ogóle.
You want a divorce? That's fine with me.
Dobra. Ten chociaż zginął. Zasadziłem się na niego dobrze. What the fuck, giń! Beautiful.
I haven't found anything!
Świetnie, no to bardzo pomagasz, Elżbieto. O, dobrze. Proszę was bardzo. Zabierz dziadka Mroza z gabloty. Okej, ten chociaż szybko padł. I szczęść Boże, bo miałem bardzo mało naboi. Ale te nazwy w ogóle, mroźny genofag, Boże święty. Najpierw wszystko przeszukamy, ale to...
Mr. DeWitt, the plasmid? Have you forgotten what we came for?
Nie zapomniałem, zaraz wezmę. Uspokój się. Nie zapomniałem, ja tylko sobie patrzę, co tu jeszcze leży, bo może coś znajdziemy. Lala. Wiesz, jak jest. Jest ciężko, nie przeliwo się i trzeba generalnie szukać, co leży i gdzie leży, nie?
Want me to open up that cabinet?
Tak, jeśli możesz, to idź. Proszę was bardzo, naboje. Tak ważne. Jeszcze tu zobaczymy pod spodem, bo to aż się prosi, żeby tu wejść. Ha! Like I said. No proszę was bardzo, ileż tu było, no fantów! 24 naboje, wow!
You should grab that plasmid.
W podstawce to w ogóle nie do pomyślenia. Z taką ilością naboi to nawet nie miałbym gdzie się wybierać. Wszystko już? Wszystko, nic nie widzę więcej do zabrania.
Locked. Elizabeth!
Sure thing.
Dzięki, mała. Miło patrzeć, jak pracujesz.
Ready.
Damn it, that son of a bitch drank every last bottle of Old Man Winter.
Nie ma tu nic.
I think I can help.
A,
What was that?
It's a plasmid.
tier.
Lets me bring in things that might exist, but don't.
I'm not sure I understand. What's it called?
Tear.
No właśnie.
Where'd you find that?
You don't expect a girl to share all her secrets, do you, Mr. DeWitt?
Plazma.
Freeze your enemies. Shatter them into 1,000 pieces.
Okej. Spoko. Mamy dziadka, czy jak to się tam nazywa? Dziadka Mroza. Nie no, to zajebiście. Będę teraz ich zamrażał i rozpieprzał na kawałki.
We are men of tomorrow, men who seek conflict so we may transform. To accept less.
Aaaa! Zajebiste. Wow, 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 wow.
All right. I know you're the client and all, but I've gone about far enough without a few answers.
Problem polega tylko na tym, że jak go rozpieprzymy, to z nic go się nie zostaje.
My purpose here is none of your concern. Consider me a means to an end.
Why do I get the feeling I'm being set up?
I told you I'm in collections. An account is in arrears. My clients simply want to see matters set to right.
Don't make any sense, that's all.
If you don't like the arrangement, the bathysphere's back that way.
Jesteś strasznie poważna, Elżbieto, dzisiaj. Strasznie. Nie poznaję cię takiej poważnej. What the fuck?
Open it!
There.
To jest karabin maszynowy, no proszę was bardzo, no. W życiu bym nie pomyślał. BOOM!
Okay.
O, to mi się podoba, tak. Bo sobie chociaż pod full załaduję wszystko. Haha, no prawie pod full, ale zawsze coś. Samuraj. Nice! Czyli co, będziemy też walczyć z samurajami? Pewnie mam tam wejść. No zaraz tam wejdę, ale wcześniej uzupełnimy sobie ammunition. Bo z nią jest tutaj bardzo słabiutko. W ogóle do wszystkiego będziemy mieć amunicję na wszelki wypadek. Dobra. I już, hajsu nie ma. Dobrze. Hua.
No idzie teraz, panie. Tam gdzieś. O, tam mnie nie było wcześniej? Aha, pewnie byłem, tylko nie byłem w stanie otworzyć, prawda? No tak, bo tu już byłem na pewno. Tu już byłem na pewno. Śmietnik zaliczony? Tak. Wychodzimy stąd? Elżbieta? A... Chowasz się za moją dupą. To nieładnie tak.
Yes, this cynicism is all the rage these days.
O, tam jest koleś.
Brace yourself for great station now.
A żeś powalczył.
Nose to the grindstone!
Wow, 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 któryś mnie tu łoi. A to tu na mnie wyskoczyła ta... Z wystawy, nie? Pamiętam. Wystraszyłem się tego i to mocno. Jest hajs, świetnie. Co to za dźwięk jest? Cholery jasnej! Elżbieta, nie łaź po wodzie, bo się boję. Po co ja tu przylazłem w ogóle? Okej, to definitywnie tędy miałem nie iść. A. Tam jest karabin maszynowy. A ktoś mi powie po co, jak tu nic nie ma, ani pół przeciwnika?
I'm just a star. Period.
A jest tam ktoś, kto może mi coś zrobić?
Go ahead.
Sure thing.
Cholera jasno!
Wow.
Okay!
O, on ich podziurawi na kawałeczki, to drobne. Wabik się nawet przydał, ale to tak średniawo. Panie, tak długo strzelać i nie zabić go? Son of a bitch, no normalnie. Tutaj też nic nie ma. Excuse me, gdzie mam iść? A! No właśnie, już myślałem, że gdzieś mnie poprowadziło w jakimś... Ej, wychodzimy stąd, no ewidentnie. Czy to jest wyjście? No dokładnie. Stwórz lodowy pomost. Zaraz mam straszne wrażenie, że zaraz tutaj te manekiny w ogóle wstaną i zaczną mnie napieprzać. Powiem wam, że to jest okropne wrażenie. O! Proszę was bardzo. <gasps> Nie mam hajsu!
Elizabeth!
Done! If Sally's not your daughter, what's she to you?
Nice.
Why risk life and limb?
It's part of the job.
You owe me no explanation.
She's just another orphan. After Fontaine went down, city was lousy.
And?
I don't know. You have a reason for every stupid thing you've ever done?
Wow, hajs! No to jak jest hajs, to...
We started going up, looking peak.
Wow, pierwszy raz w życiu chyba mi się BioShock zaciął przy wczytywaniu.
Fool me to feed the brat. Should have known she would.
Jak jest hajs, to jest amunicja.
How did you lose her?
It's none of your business.
Czy tu coś jest jeszcze ciekawego? Mówiłem, że to jakiś manekin. Ej, no bo to wcale nie wygląda jak arena walki. Okej, to jest ciało, więc nie wstanie chyba.
Tutaj. Wow, ile tu fantów jest. Co tu mamy? Nowe spodnie. O, to jest dobre. Chętnie to wezmę, bo ja dosyć dużo walczę wręcz. Ale to tylko dlatego, że jestem zmuszany, bo tu nie ma amunicji. Taki bidny ten BioShock jest w tym dodatku.
That's foolish.
I jeszcze hajs tutaj leżał spokojnie. Wszystko trzeba przeszukać.
A lock. Wonder what they're hiding.
Co? Wytryszek. O, jak dobrze. A gdzie jest zamknięte? Co wskazałaś mi, że jest zamknięte? Czy wskazałaś coś? Powiedziałaś, że jest zamknięte, czy coś? Nie. Nie, nie widzę tu nic z tym. Okej. Chodź, Elżbieto, wsiadamy. Opuść obszar. Dobrze, opuścimy obszar. Gdzie płyniemy teraz? Wow! Wygląda to naprawdę czadersko. Wygląda jak w tym, w Dead Space'ie.
Something about it doesn't sit right.
Yes?
Wouldn't peg you as the rapture type. Not even a little.
If you mean I have no interest in joining the Andrew Ryan Book Club, you'd be right. Just another set of fanatics with a different set of books.
Wow.
I gamble.
What?
You asked me how I lost Sally. I gamble. Took her somewhere a kid's got no business being. I was winning. A place like that, you don't let a kid out of your sight.
But you did.
Yeah, and here we are. But the million-dollar question is, what's she to you?
I have an interest in reuniting you with her. Isn't that reason enough?
To bardzo podejrzane. Elżbieto, ty moja kochana, bardzo podejrzane.
Let's hope Cohen was on the level when he said this is where we'd find Sally.
I can only imagine what they would do with a child in a place like this.
Cohen's halfway to Splicetown. Probably thought putting a child in prison would be high art.
Szprycowa? W połowie drogi do Szprycowa?
The sooner we find her, the better.
Okej, dobra, słuchajcie.
Co jest? Była tutaj i zniknęła?
Sally! Come out of there!
I can't see her.
Nie wiem, co to jest. Dobra, słuchajcie. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie tego odcinka razem ze mną.
What are you doing? This is a schematic for the venting system. It shows there are more vents like this one in electronics, the bistro, returns, the book department, and the appliance show floor.
So?
If she's in there, there are only 6 vents she can come out of.
Tylko 6? Naprawdę? Dobra.
Now there are 5. All these vents are connected to the central heating unit. If we close them off and turn the heat up, she'll be forced out through the central exhaust. It's the only exit.
You want to burn her alive?
No, we just make it hot enough to flush her out.
Can't do that.
Look, either we find her or one of those splicers will.
All right. Where are the other vents?
Up ahead.
Okej, dobra. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie tego odcinka razem ze mną. I widzimy się w kolejnym z gry BioShock Infinite Burial at the Sea. W takim bardzo ciekawym dodatku, gdzie pójdziemy dalej za Sally. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć! Siema, tu Angus, właśnie oglądałeś mój film, dzięki wielkie. Także zostaw po sobie łapkę w górę oraz jakiegoś fajnego komenta, na przykład fajny film. Dzięki, do zobaczenia w następnym, trzymaj.